La, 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 la. Marinette, Marinette, masz w oczach blask radosnych dni. Marinette, Marinette, i wspomnień tyle w nich się tli. Marinette, Marinette, wracają hen z oddali znów, jak słońce jaśnieją gdzieś na horyzontu tle. Czerwona sukienka gustownie upięta i psoci nam Marinette. Marinette, Marinette, dziewczynka mała w tobie tkwi, jej przygód poznajmy słodki smak.
Mała Marinette. Pierwszy śnieg.
Ach, o nie, zaczyna padać śnieg.
O. <laughs> O! Jejciu! O rany, jakie duże! <laughs>
Marinette, dość tych wygłupów, spóźnisz się do szkoły.
O, daj spokój, to pierwszy śnieg tej zimy. Czy nie możesz dać mi się nim nacieszyć?
Marinette!
Nigdy nie dajesz mi się bawić. <laughs>
Mm. Przygotuj rzeczy do szkoły, już!
No. Przygotuj rzeczy do szkoły już, bla, bla, bla. Nie jesteś moją mamą!
Ach.
Mam już dosyć tego domu. W szkole będzie mi lepiej.
Skoro jest ci tutaj tak źle, to nikt cię nie będzie trzymał.
Dobra, będę miała spokój i nie będę musiała cię oglądać.
Och.
I dlatego Ren uważa się za naturalną granicę. Mamy też inne duże rzeki, takie jak Loara.
Zaraz będzie przerwa. Nie zdążyłam jeszcze nacieszyć się śniegiem.
Słuchaj, gaduło, może pokażesz wszystkim, gdzie płynie rzeka Ren?
Eee.
To nie jest odpowiedź. Na poniedziałek masz nauczyć się nazw wszystkich rzek. Zostaniesz przepytana.
Motyla noga. Zbliża się wielka burza śnieżna. Oby mała wróciła do domu na czas i nie utknęła w tej zawierusze.
Ach, takiego uparciucha nie zatrzyma nawet burza.
Uczniowie, wygląda na to, że musimy skończyć lekcję wcześniej.
W związku z burzą śnieżną najlepiej byłoby, gdybyście wrócili do domów.
Tak!
O, do twojej farmy jest naprawdę daleko. Może chcesz zostać u mnie?
Dzięki, Elu, ale nie martw się, dam radę. Poza tym w końcu zobaczę wieś przykrytą pierzynką śniegu.
Nie powinno się być teraz na dworze. Zostaniesz na noc u nas i będziesz bezpieczna.
Dziękuję, ale moja rodzina będzie się martwić.
O, na pewno pomyślą, że znalazłaś gdzieś schronienie. Zgodzisz się ze mną?
Dobrze, ale nie chciałabym się państwu narzucać.
Może odwiesisz tu swój płaszcz, a ja zrobię gorącą czekoladę.
Czekoladę? O tak, dziękuję, wspaniale!
A potem w ramach rozrywki zagramy rundkę w Chińczyka.
Ależ Robercie! Istnieją lepsze rozrywki. Przygotowałam dla ciebie prywatną lekcję o francuskich rzekach. To świetna zabawa.
Gdzie ona się podziewa?
Co? Od kiedy się o nią martwisz? Jest sprytna jak lis, przecież tak mówiłaś.
Nie martwię się. Ja nie chcę czekać za długo z kolacją.
No.
A teraz, Marinette, zajmiemy się geografią. To będzie dopiero świetna zabawa.
Roda! Ha, y, y, skończyłam. Długo pani tu stoi?
Czas na kolację.
Mhm.
No proszę, a na przerwę obiadową w szkole idziesz szybciej.
Mm. E, przepraszam, jak długo trwają burze śnieżne?
To zależy. Czasem zamieć trwała cały tydzień.
To cały tydzień?
O, nie martw się. Możesz zostać u nas jak długo zechcesz. Przecież nie wyrzucimy cię na taki mróz. <laughs>
Przez ten czas możemy powtórzyć gramatykę. Co innego można robić w taką pogodę.
<laughs>
Mogę skorzystać z łazienki?
Oczywiście, łazienka jest w moim biurze.
Dziękuję. Czym ja sobie na to zasłużyłam? Dlaczego nie poszłam do Eli?
Centrala, z kim mam łączyć?
Um, e, poproszę z Elą.
A konkretnie?
No, Ela, córka piekarza.
W porządku, Marinette?
Tak, tak.
Łazienka jest tam za drzwiami.
Dziękuję.
Mm.
A, nie ma sensu jej wypatrywać. Na pewno nie wróci dziś do domu.
A dlaczego? Wspominała coś o tym rano?
Nie, na pewno znalazła sobie schronienie. Ma w miasteczku wielu znajomych.
Ach.
Pamiętasz zamieć z dwudziestego pierwszego? Ty i Jania schroniłyście się u starych Rączkowskich. Nie wróciłyście przez całe dwa dni, ale nie martwiliśmy się o was.
Wiesz, co małe drzewo powiedziało do dużego?
E, nie.
Powiedziało, że jest w lesie. <laughs>
<laughs> Ten żart zawsze mnie śmieszy, Robercie. Taki zmyślny. <laughs> Co jest, Marinette? Skąd taka mina? Nie lubisz żartów?
E, nie, skąd?
To dla ciebie. Będziesz mieć zamiast piżamy.
Dziękuję. Założę ją, gdy będę się kłaść spać.
Nie, nie, nie. Załóż ją teraz. O wiele milej jest przesiedzieć wieczór w piżamie.
Takie mamy zasady. No, możesz iść się już przebrać.
A potem zrobimy kilka zadań z matematyki. Będzie ci się lepiej spało.
O, na pewno nie będę tu dzisiaj spać.
Co się tam dzieje?
O, nie!
Co tam?
Nie martw się, kochanie, to pewnie tylko ta burza.
Co? Czy ty?
Grzebałaś nam w kieszeniach, mała złodziejko?
Nie, ja tylko... Bo ja...
Przygarniamy cię, karmimy, pozwalamy ci u nas spać i tak się nam odwdzięczasz?
O...
Zasłużyłaś na karę. I to wielką!
Ale ja przysięgam, nie jest tak, jak pani myśli.
Kruszynko, przecież wiemy, że Marinette nie jest złodziejką. To pewnie jakieś nieporozumienie.
To twoje zdanie. Po co tu jest, jeśli nie po to, by nas okraść? Na pewno nie po to, by się uczyć.
Właśnie, że po to próbowałam otworzyć drzwi do klasy, żeby sprawdzić na mapie, czy wszystko dobrze zapamiętałam.
Jasne. W takim razie może my sprawdzimy, czy jesteś taką pilną uczennicą.
Oj.
Idziemy do klasy!
Mm-mm. Tu jest Ren, tu Ro.